Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, Towarzysz Gugała, dzień zero festiwalu Survivalu i Wędkarstwa w Kielcach. E, dochodzi godzina, zaraz Wam powiem, która dochodzi. Godzina dziewiętnasta trzydzieści, zaraz e, wrota do hal zostaną zamknięte. W tym roku targi odbywają się na hali numer pięć i numer sześć. Czempion jest na hali numer sześć. Na piątkę nie macie w ogóle co wchodzić, bo tam, tam się nic nie dzieje, tam jest sztuczny tłum, tam po prostu, o, karpiarzy dużo jest, także wiecie, jak was interesują super łowne przynęty wprost z Adasiowego Lochu, kierujcie się od razu do hali numer sześć, czyli jak będziecie wchodzili tam z tyłu za mną głównym wejściem na teren targów, od razu lekko winklujcie w prawo do hali numer sześć i cały czas prosto. Cały czas prosto, na wprost wejścia będziecie mieli główną scenę targów. Więc zmierzamy sobie powolutku do głównej sceny targów. E, tak jak widać, wszyscy dookoła e, kończą albo są w trakcie rozkładania się. Po prawej stronie miniecie sklep wędkarski kropka p l. E, po lewej stronie miniecie Fishupa. E, tu widzimy e, łódeczka Favorita jest. E, I jest główna scena, przed nią będziecie mogli nawet sobie kupić e, samochód z Dalekiego Wschodu. Zobaczcie, całkiem ciekawie te auta wyglądają pięknie, e, nie nadgryzione zębem czasu, nówki polakierowane. E, także jak będziecie kierowali się właśnie w stronę aut, e, w stronę tych samochodów, to tutaj e, po lewej stronie, gdzie to się odkręca, będzie stoisko Czempiona. O, tu mamy taką główną e, ściankę targową, gdzie e, różni celebryci będą mogli sobie robić zdjęcia, a stoisko Czempiona jest o właśnie tam w trakcie e, rozkładania. Jestem ja dzisiaj z kolegą Pawłem Stevenem Seagalem. E, przyjechał z nami, żeby nas troszeczkę wesprzeć. E, Adaś jeszcze dzisiaj w nocy lakieruje gumy i e, pakuje z Michałem e, ostatnie przynęty, woblery, które dowiozą jutro rano, bo ten film powinien pojawić się dzisiaj w piątek, więc w sobotę rano chłopaki przyjadą dwie godziny jeszcze przed rozpoczęciem targów. Będziemy tutaj działali, żeby na godzinę dziesiątą zdążyć przywitać Was tutaj na naszym stoisku. No i jeszcze bardzo e, ciekawą atrakcją turystyczną targową jest to, że na wprost nas mamy przepiękne, sto, przepiękne stoisko, przepięknych pań, które tutaj pracują w pocie czoła. Jest koleżanka Beata, witamy serdecznie. I jest koleżanka Wiktoria. Dziewczyny ostro działają.
Nie bójcie się tego mikrofonu. To jest haczyk, który, który służył nam do wieszania przynęt, a że się urwało mocowanie, postanowiłem go wykorzystać na po prostu mikrofon do takiej krótkiej rozmowy. Pani Beato, co pani tutaj będzie na tych targach robiła na swoim stoisku?
Witam.
Czy pani tu będzie coś sprzedawała, czy będzie pani coś promowała? Bo jak na razie to widzimy, no bardziej to przypomina trochę taki salon urody estetycznej.
No nie, nie.
<laughs> Co tutaj się dzieje i co nasi wędkarze i ludzie związani z wędkarstwem będą mogli na twoim stoisku zobaczyć?
No my skupiamy się e, na tym, aby czynić dobro. Robimy akcję, że uważam się, może nie jakoś mega zasięgową osobę, ale gdzieś tam,
Oj, proszę już nie być takim skromnym. E, Kowalczyk nie jest mega zasięgową <laughs> osobą, ani ja. Natomiast no, Beata jest bardzo znana w świecie e, tych TikToków wszystkim, o tak w skrócie można powiedzieć.
no, no powiedzmy tak, oj, taka skromna e, tiktokerka.
Skromna węd... Tak, e, koleżanka wędkarka z TikToka, tak można w skrócie określić.
E, no, ale na czym się, przejdźmy w ogóle do konsensusu.
Dobra.
E, skupiamy się na akcji charytatywnej.
O, to bardzo ciekawe.
Tak, i w tym roku e, mamy do rozdania przynęty na akcję charytatywną.
Mhm.
E, dla...
Tutaj mamy e, właśnie w trakcie przygotowywania.
Tak, e, wspieramy w tym roku dom dla dzieci w Kielcach. I no i co? Rozkładamy się.
E, czyli co, przygotowujesz, e, nie wiem, jakieś...
A ty nam przeszkadzasz.
Ja chciałem tylko porozmawiać z kimś. <laughs> Słuchaj, do...
Chodź lepiej, e, jesteś wysoki, pomógłbyś tutaj.
dobrze, zaraz. To jeszcze tylko dwa słowa i wam pomogę, obiecuję. E, dobra, słuchaj, Beata, czyli wy tutaj e, będziecie prowadziły jakąś sprzedaż tych przynęt czy boksów, e, że to wędkarze będą mogli sobie kupić, tak dobrze rozumiem, a środki zostaną przekazane na pomoc potrzebującym dzieciom.
Obiecał. Tak. Tak, no
E...
w Kielcach. Znaczy, no skupiamy się tutaj w tym roku właśnie na y, Domu Dziecka w Kielcach.
Aha.
I no tak jak mówię, no
Czyli cała akcja będzie polegała, polegała na tym, że będzie u ciebie na stoisku można wylicytować albo kupić jakieś przynęty, a te środki zostaną przekazane.
tak. Tak, dokładnie.
Ten. A nie macie jakiejś...
Środki w całości zostaną przekazane dla dzieci i no i to wszystko.
Mhm. A nie macie jakiejś e, takiej e, skarbonki czy coś, gdzie wędkarze mogliby...
Mamy wszystko, tak. Będziemy mieli, tak, będzie skarbonka, tylko właśnie jesteśmy na etapie przygotowawczym.
A, czyli też będzie. Też będzie. No słuchaj, jut, jutro też będziemy filmy nagrywali i też do wywiadu przyjdę, żeby pokazać i porozmawiać.
Tak, więc przyjdźcie jutro, żeby zobaczyć, jak to wygląda, ale przyjdźcie we wcześniejszych godzinach, bo może już później niczego nie być.
Okej.
<laughs> Może już wszystko być, by...
Czyli kto, trzeba się śpieszyć.
Tak, trzeba się śpieszyć.
E, ominąć halę numer pięć, która jest tam z tymi wszystkimi stoiskami karpiowymi. Od razu kierować się do hali numer sześć e, w stronę głównej sceny tych pięknych aut tutaj, które można podziwiać.
Tak, koło sceny.
E, I właśnie Beaty stoisko tu będzie, a tam obok będzie stoisko czempiona.
Zapraszamy serdecznie.
No i będzie Adaś jutro, będzie Adaś, piękny kawaler o błękitnych oczach.
Zapraszamy też do Czempiona. Mam nadzieję, że też tutaj Pawełek coś przekaże na nasz cel. Tak? Czy nie? <laughs>
No teraz to chyba nie mam wyjścia i no, no, no tak, tak, to, to czempion też się dorzuci do e, skarbonki.
Chyba nie masz wyjścia.
No bardzo nam miło, że tak piękne niewiasty tutaj będą naprzeciwko nas. E, no my tworzymy grono takie bardziej...
Bo się zestresowałam.
Dlaczego? No tyle lat przed kamerą występujesz, łowisz ryby i się stresujesz. E, także na pewno nam będzie tutaj miło się e, tam z naprzeciwka <laughs> współpracowało i będziemy śpiewali e, siedem dziewczyn z Albatrosa, tyś jedyna. E, Idę jeszcze na chwilę na nasze stoisko i dziewczyny przyjdę zaraz wam pomóc tam na wysokościach. Widzicie, kobiety pracujące, to się szanuje w dzisiejszych czasach. Nie chodzą na dyskoteki, na clubbingi, na shoppingi, tak? E, lewa strona, nie, nie macie poziomicy wokół, nie. O, o, teraz jest dobrze, teraz jest dobrze. Tak, ty Beata możesz jeszcze centymetr wyżej, a ty Wiktoria pół centymetra niżej. O, nie, teraz Wiktoria centymetr wyżej, a Beata pół centymetra niżej. Będzie dobrze, jest, jest dobrze. To poczekajcie chwilę, zaraz przyjdę. Dobra, dobra, już idę dziewczynom e, pomagać. E, a poznajcie tutaj naszego kolegę, jest Paweł, e, Steven Seagal, e, no Steven Seagal warszawskiej Wisły, nasz serdeczny kolega wędkarz, który przyjechał z nami, żeby nas troszeczkę wesprzeć tutaj e, na stoisku czempiona, ale też e, chciał po prostu targi zobaczyć i...
Siemanko. Jasne. Zapraszam do chłopaków, znakomite przynęty, nowe imperatorki z grzechotką, łamańce, naprawdę robią robotę.
Kurczę, jaki konferencjer.
Jak najbardziej, więc
E, Steven, pierwszy raz na targach jesteś wędkarskich?
stresuję się. Tak. Jestem...
A, i nie, nie byłeś ani na rybomanii, ani na...
Nie, nigdy nie jeździłem, bardzo mnie to interesowało zawsze, więc fajnie.
Tak się gwiazdy na niebie ułożyły, że się zgadaliśmy w tym roku.
Fajnie, że z chłopakami mogę tutaj im pomagać, e, łowić i fajnie, że się znamy.
No i, i tak. I Pawełek tutaj e, dzisiaj właśnie ze mną działał i, i, i wszystko tutaj. No we dwóch udało nam się dzień przed targami.
I jeszcze nie wszystko, jeszcze nas czeka kawał roboty.
No poran. A, bo jeszcze w nocy. No kurczę, zapomniałem.
Właśnie.
Przypomniał mi, widzicie jaki chłopak pracowity?
Jeszcze boksy okoniowe.
Jeszcze boksy okoniowe nas czekają. Musimy około dwustu boksów okoniowych spakować, więc dzisiaj na kwaterze z Pawełkiem będziemy ostro działać, no, żeby, żeby to przygotować.
Działać.
Jak nie zdążymy wszystkiego spakować, to będzie na pojutrze, więc sobota, niedziela będzie tutaj czempion mocno zaopatrzony. Jutro rano jeszcze Adaś przyjedzie z resztą towarku i będziemy rozwieszali, będzie dużo nowych gum. Także jeżeli interesuje Was właśnie to, co ten Adaś przygotował, to jutro jeszcze pokażemy. Ale Pawciu, tak na szybko, co my tu mamy z nowości?
Mamy imperatory X L-ki łamane.
Widzę X L-ki łamane. Łamanych nie było nigdy i prawdopodobnie nigdy ich nie będzie, bo Adaś powiedział, że więcej tego nie będzie robił, bo jest strasznie dużo z tym roboty.
Tak. Małe, płytko schodzące, głębiej schodzące też łamańce.
Tak, także mamy praktycznie wszystkie imperatory, bo są i malutkie, i te w klasycznym rozmiarze, i X L-ki, i płytko schodzące, i głęboko schodzące, no i oczywiście e, łamańce.
Tak. Bardzo, bardzo duży wybór.
No jest tego sporo. E, a najlepszy, dobra, jakbyś miał wybrać trzy kolory, które jakbyś chciał kupić sobie, Paweł, i tak wpadasz na stoisko, trzy pierwsze, które byś wybrał.
O. Przede wszystkim okoń Naturales robi robotę i łowię na niego regularnie ryby. E, bardzo podoba mi się ten nowy kolorek niebieski.
Drugi kolor. Taki, e, kurczę, e, niebieski metalik, o.
Niebieski z tym żółty taki okoń. No i przede wszystkim to, co dało mi życiowe ryby, złota turbopłoć.
Niebieski metalik.
Piękne klenie, pięćdziesiąt siedem życiówka, dwa bolenie w dwóch rzutach, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt trzy.
Jak ty to wszystko spamiętujesz?
Turbopłoć robi robotę.
Ale tego klenia widziałem z...
Pływałem za Adasiem, po prostu pamiętam.
<laughs> Ale te, tego klenia, no ty już niedużo brakowało, sześćdziesiąt centymetrów by tam łyknął, co nie?
Potężna ryba. I ta ryba ważyła około dwóch kilogramów, więc to jest, wiesz, jak, jak amur mały, kawał rybska.
No. Tak, no ciężko. To jeśli chodzi o klenia, to wysoko sobie poprzeczkę postawiłeś.
Bardzo.
<laughs> Ciężko będzie to, to przebić.
Adaś mówił, że z piętnaście lat takiego klenia nie widział na Wiśle ogólnie, jak go złowiłem, więc...
E, powiem ci na ucho, nie widział nigdy takiego klenia. <laughs>
<laughs> Możliwe, że masz rację.
I chyba, i chyba się zobaczy, chyba że będzie z nim pływał. E, także e, Pawciu też jutro będzie z nami i w niedzielę jeszcze Adaś dojedzie e, z Michałem i no i tak, i cała masa imperatorów, cykady, turbopłocie, fitrapy, fatrapy, dżerki, klasyczne zeseczki łamane też, e, woblery sandaczowe, e, no i oczywiście cała masa imperatorów.
Tak jest.
Pamiętajcie o tym, że e, jeżeli chodzi o czempiona, no tak się składa, że będzie go można tylko i wyłącznie kupić na imprezach targowych, na e, targach w Kielcach, w Warszawie i na Rybomanii. I nie zanosi się na to, żeby czempion był dostępny w internecie w przyszłym sezonie, więc jeżeli jesteście zainteresowani łownymi przynętami, sprawdzonymi przynętami, innymi troszeczkę niż wszystkie, E, to stoisko Czempiona właśnie tym się wyróżnia, że robi przynęty troszeczkę inne, ale przede wszystkim łowne. I mamy tu przynęty na tych targach praktycznie na każdego drapieżnika, od okonia po suma. Nawet jak nie planujecie e, nic kupować, to przyjdźcie pogadać, przybić piątkę, wymienić się doświadczeniami. Te spotkania z wędkarzami są bardzo miłe. Nam będzie bardzo miło, jeżeli nas odwiedzicie. Słuchajcie, jeszcze na koniec wam tylko pokażę, bo przygotowałem... E, potrzymaj, e, Steve, <laughs> potrzymaj Steven statyw, bo będę potrzebował e, palca.
Jest. Plan dojścia.
Sorry, że tak palcem, ale tak będzie mi... A może jakiegoś... Czekaj, może wskaźnik jakiś.
Trytytkę masz.
Trytytką, o. <coughs> Jest trytytka. I słuchajcie, to jest mapa targów. To jest mapa targów. I tu, tu jest główne wejście, główna brama. Przez, przez bramki w tym budynku tutaj głównym będziecie przechodzili. To jest ten budynek taki z taką wieżą, wieżyczką, <clears throat> jakoś tak, więc tam są bramki. Przez ten budynek tu będziecie przechodzili i od, tak, od razu na wprost macie halę numer, numer pięć.
Hala numer sześć, przypomnij.
I tu nic nie ma. Tu koledzy są sami statyści, tam, <laughs> no bo omińcie tą halę, to będziecie mieli łatwiej do nas trafić. Karpiarzy dużo tam jest, e, łodzie i tak dalej. Czempiona tam e, w, w piątce nie ma. I możecie albo iść od razu na zewnątrz przez parking do hali numer sześć. Ona jest oznaczona, jest na elewacji budynku szóstka i głównym wejściem, jak wejdziecie, idziecie prosto pod scenę i tutaj od boku, o tu z boczku jest stoisko Czempiona, więc możecie wejść sobie tędy, możecie wejść sobie tędy, możecie, jak już się pomylicie i wejdziecie do piątki, to idziecie prosto i tu przed undercarpiem skręcacie w prawo, o tak zygzaczkiem do Czempiona i tu też od drugiej strony można wejść. No i mijacie Moonfina po prawej stronie waszej i też prosto. Zobaczcie, wszystkie drogi na tych targach prowadzą do Czempiona, a ja tylko narysowałem cztery ścieżki, a jakbym ich narysował więcej, nie da się po prostu ukryć. Macie tu namacalny dowód, że na tej mapie, na tych targach wszystkie alejki, wszystkie drogi prowadzą wprost na stoisko Czempiona, gdzie po naprawdę wytężonym czasie i ostatnich nieprzespanych nocach będziemy z całą naszą ferajną na was czekali. Wy subskrybujcie.
Rozrysowałeś to lepiej niż plany Michaela Scofielda na plecach w Prison Break.
O, ja myślałem, że powiesz, że rozrysowałem to lepiej jak Jacek Gmoch <laughs> w telewizji polskiej rysował schematy ataku Grzegorza Rasiaka <laughs> na, na napadzie. A opowiem ci dowcip, jak już mówimy o Grzegorzu Rasiaku, Rasiaku, to taki polski sławny piłkarz, grał w dobrych klubach europejskich, oczywiście już jest na emeryturze.
Lewonożny.
I wiesz, czym różnił się Rasiak od kapitana Hooka? Kapitan Hook miał tylko jedną nogę drewnianą. <laughs> Także tak, zaczynamy na wesoło, pracowicie. Będę starał się w trakcie targów podrzucać Wam albo shorty, albo po prostu filmy takie krótkie, dziesięciominutowe, żeby pokazywać, co tu się dzieje i czy coś się dzieje. Także jesteśmy. Czempion wylądował na festiwalu Survivalu i Wędkarstwa w Kielcach. To jest nasza pierwsza wizyta na tej imprezie, ale już tak czuję, jak to się mówi w piętach, że nie ostatnia. No, ciekawi jesteśmy, co tutaj się jutro wydarzy. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.